Jakiś czas temu kupiłam bilety do opery i to właśnie dzisiaj, więc jedziemy z dzieciakami do opery.
Mama, nie jestem ubrana.
Ty nie jesteś ubrana, już idziemy się ubierać, przebierać i...
Ale ja jestem piękne spodnie.
<laughs> No spodnie piękne, ale... Dobra, zaraz zobaczymy.
Czy tylko koszulkę? Mama, skąd ja tutaj jestem? Ty tutaj patrzysz.
Co to za pani i pan?
Ty i ja. Skąd my się tutaj
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.